Czołem kochani, szczęść wam Boże! Czy wiecie, że z rzeczy, której kiedyś wszyscy się bali, Bóg uczynił i zrobił znak Bożej miłości i nadziei? Co to takiego? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Bardzo często jest tak, że ludzie boją się gadów i płazów i wszelkich istot, które mają łuski. I to wcale nie muszą być wielkie smoki oraz przerażające jakieś gady, krokodyle. Wystarczy, że będą to zwykłe, a jadowite węże. I o takich wężach jest dzisiejsza wprowadzająca historia. Kiedy Izraelici wyszli z egipskiej niewoli, udało im się przejść suchą nogą przez otwarte Czerwone Morze i znaleźli się już jako ludzie wolni i bezpieczni, zmierzający ku ziemi obiecanej. To wtedy, będąc na tej pustyni, z biegiem czasu zaczęli marudzić, narzekać, a nawet mieć do Pana Boga pretensje. Czemu on ich tu wyprowadził? Może dlatego, żeby oni tu na pustyni pomarli? A może w ogóle po co tam iść? Po co się słuchać Mojżesza? Przecież tam w Egipcie mieli takie, ktoś by mógł pomyśleć, rarytasy, ale co mogli jeść niewolnicy? Kiedy tak narzekali i nawet bluźnili przeciw Bogu, wtedy Pan Bóg zesłał na nich karę. To były węże, jadowite węże, które ich kąsały, a oni umierali. Przerażeni więc przyszli po pomoc do Mojżesza. Mojżesz prosił Pana Boga i wstawiał się za ludem. Aż w końcu usłyszał od Boga radę. Aby zrobił miedzianego węża, ustawił go na wysokim palu i teraz każdy, kto na tego węża będzie mógł się spojrzeć, odzyska zdrowie.
I rzeczywiście, każdy, kto na tego węża na palu się spojrzał, odzyskiwał zdrowie. W ten oto sposób wąż, którego wszyscy się bali, stał się symbolem uzdrowienia i ratunku. Dziś w Ewangelii słyszymy słowa, które zapisał nam święty Jan. Posłuchajcie. Rzekł Jezus: jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynku. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są doskonałe w Bogu. Oto słowo Pańskie. W dawnych czasach, a zwłaszcza w czasach Pana Jezusa, krzyż był narzędziem tortury, której wszyscy się bali, bo był narzędziem służącym do zabijania, groźniejszym niż wszystkie węże, bo nie było już wtedy żadnego ratunku. Tymczasem Bóg uczynił z tego krzyża, z tego znaku, znak swojej miłości i nadziei. Kiedy Pan Jezus na nim umarł i został wywyższony nad ziemię, tak by każdy, kto spojrzy się na krzyż, uwierzy Bożemu Słowu, uwierzy Bożej miłości.
Wyzna swoje grzechy, by mógł doznać wtedy Bożego przebaczenia, które płynie z samego krzyża, gdzie Bóg, umierając za nas, sprawił to, że my, chorzy na najgorszą chorobę, jaką jest grzech, nie musimy już umierać z tego powodu. Dlatego jako chrześcijanie taką ogromną czcią otaczamy znak krzyża. Dlatego tak ważne jest, byśmy umieli właśnie w godny i dobry sposób się przeżegnać znakiem krzyża. Dlatego jest tak ważne, by z szacunkiem nosić swój medalik, krzyż na swojej piersi i pamiętać w ten sposób, że to my jesteśmy dziećmi Bożymi, dla których Bóg umarł z miłości na krzyżu. Dlatego tak ważne jest, jak się zachowujemy w obecności krzyża. Czy mamy go w naszych pokojach, w naszych klasach, czy mamy go może jako dorośli, w naszych biurach, w naszych miejscach pracy, w naszych warsztatach. Bo przecież krzyż to znak zbawienia. Okej. Mam nadzieję, że wszystkie dzieci już teraz wiedzą i rozumieją, że tym znakiem, którym Bóg uczynił znak swojej miłości i nadziei, jest właśnie krzyż, na którym Boży Syn umarł za nasze grzechy po to, by zmartwychwstać i byśmy my także mogli zmartwychwstać. Dlatego tak ważny jest nasz szacunek, który okazujemy krzyżowi. Mam nadzieję, że teraz mamy jedno wielkie KPW. Jeśli podobało Wam się dzisiejsze kazanie, kliknijcie lajka. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, napiszcie o tym w komentarzach. Jeśli chcecie, żeby Was nie ominęło kolejne Boże Słowo, kliknijcie subskrypcję. Tymczasem do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!